Hi, hello, witam, witam wszystkich z powrotem na moim kanale w kolejnym filmie i tak jak wy to oglądacie, to już są wakacje. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego czerwca, ja oczywiście byłam na zakończeniu roku szkolnego i mam wakacje, no dobra, w sumie miałam wakacje od kilku dni, no ale tak już ustawowo jest po prostu wolne. I ja się bardzo cieszę, ale dzisiaj o wakacjach w sumie nie będziemy rozmawiać, bo dzisiaj, tak jak widzicie w tytule, jest film o moim biurku. <laughs> Jak to zabrzmiało. Będziemy organizować moje biurko tak na lato, pozbywać się niepotrzebnych rzeczy. Będę robić taki przegląd w podręcznikach, w zeszytach i ogólnie z wszystkim. Muszę rozpakować plecak, bo leży od kilku dni ciśnięty w kąt i nie wiem, co tam znajdę. Nie wiem, co ja znajdę w moim biurku, bo od kilku dni wrzucam do niego po prostu wszystko i nawet nie układam, bo wiem, że będę nagrywać ten film, więc tam nie sprzątałam od... no od... nieważne, od kiedy. I może sobie ogarniemy jeszcze cały pokój, otóż nie. Dzisiaj będziemy tylko biurko ogarniać. Jak chcecie, na moim kanale jest e, film Clean With Me, jak sprzątam cały pokój, więc e, tam was odsyłam, ale mnie ręka już. Mogę wam dać taki link, czekajcie, tu, w prawym górnym rogu, czyli to jest tutaj. Ale niby ci jeszcze go dam, bo nawet nie wiem, jak to się robi, muszę to ogarnąć, muszę to ogarnąć, jak daje się ten link tutaj, wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. A jak nie, to w tym filmie go jeszcze nie będzie, ale dobra, nie o tym dzisiaj. Stwierdziłam, żeby to nie był taki nudny film, w którym ja nic nie będę robić, tylko sprzątać i podkładać głos, to to pogadam sobie do was trochę tutaj na początku, tak jak to robię od dwóch minut. I razem zabierzemy się za ogarnianie, bo mam co ogarniać. Zaraz wam pokażę i no, do dzieła, lecimy.
No więc zaczynamy. Na początku przygotowuję sobie wodę, znaczy wiaderko z wodą i na, w szafie na górze mam taką półkę, gdzie trzymam zeszyty, jakieś przybory szkolne, rzeczy, więc to wszystko po prostu stamtąd zdejmuję. Będę myć tą szafę, tą półkę i przeglądać też te rzeczy. Później chwyciłam za plecak, <laughs> bo nie wiedziałam, co tam znajdę, ale na szczęście nie było tak źle, było tam kilka zeszytów i kilka śmieci. I w sumie to nawet nie było tragicznie, okej? Wiadomo, że muszę go e, wyprać, ale oczywiście w śmieciach znalazłam <laughs> długopis. Oczywiście ja długopisy mam po całym plecaku. No i lecimy, słuchajcie, do biurka i otworzyłam pierwszą szafę i w sumie to zaraz chciałam ją zamknąć. <laughs> Ale tak pięknie nie ma, trzeba to ogarnąć, więc wszystkie rzeczy znowu po prostu wyjmuję, bo to był taki nieporządek, że musiałam wszystko wyjąć. I tak samo oczywiście postępuję z następnymi szafkami, tak aby po prostu całe moje biurko było puste.
No i oczywiście otwieram też taką szafkę tutaj tak pod biurkiem i też wszystko z niej zdejmuję. No i czas na mycie biurka, czego nie lubię myć tych szafek yy, w środku, bo one się strasznie niefajnie myją i zostają takie niefajne, no takie, taki pył w tych szafkach, nie wiem jak to <laughs> wyjaśnić. No ale poradziłam sobie z nimi na szczęście.
Już mi się totalnie nie chce. Serio. No ale cóż, lecimy dalej. Jeszcze została mi połowa, więc... Yy... Dobra. Ym, wracamy do filmu.
<laughs> Dobra, to była spontaniczna przerwa, ale już wracam. I tutaj wyciągnęłam sobie wszystkie książki i zdejmuję z nich okładki i też segreguję na takie trzy kubki, na te, które chcę sprzedać, na te, które chcę zachować i też na po prostu okładki na jedną stronę i przeglądam, które są jeszcze w dobrym stanie, <laughs> które muszę wyrzucić. I właśnie książki, które zostają ze mną, wkładam właśnie do pierwszej szafki, bo one mi się sprzedadzą w przyszłym roku. I tak samo postępuję ze zeszytami. Stwierdziłam, że w sumie skoro w zeszycie mam pół zeszytu pustego, to będę go z niego korzystać w następnej klasie. Kiedyś chciałam mieć wszystkie zeszyty nowe i takie piękne, ale w sumie teraz to nie ma znaczenia dla mnie, więc chowam po prostu też niektóre zeszyty, które mi zostały, które mogę wykorzystać sobie w tamtym roku, no bo po co kupować. Aha, jeszcze znalazłam książkę, która powinna być w bibliotece, ale niestety znalazła się u mnie, ale <laughs> nieważne. No i to wszystko, co jest tutaj na biurku, wkładam właśnie do tej pierwszej szafki. Zobaczcie, jak to pięknie ułożyłam. Ja jestem z siebie po prostu dumna. Później biorę ten kosz taki złoty i też wyciągam z niego wszystkie rzeczy, bo muszę go na nowo po prostu poukładać i też sprawdzić, co tam w ogóle mam, więc z tych wszystkich teczek wyciągam wszystko i przeglądam. Tutaj też miałam notatki jakieś z angielskiego, więc dużo, sporo rzeczy. To jest, to jest mój segregator, który ja zrobiłam kilka lat temu, więc go nie oceniajcie, <laughs> błagam. Tutaj też y, jakieś tam papiery sobie uzupełniam, co tam mam po prostu.
No i oczywiście na nowo układam tak, żeby było ładnie i trochę ogarnęłam tą ziemię, bo było tyle papierów, że nie dało się w ogóle przejść i voila, od razu lepiej. Jak wszystko, to wszystko, więc też ściągam wszystko z tej tablicy korkowej, ale dzisiaj nie będziemy się tym zajmować. Później wysypuję długopisy, które stały na biurku oraz wszystko z mojego piórnika i przeglądam, które są po prostu dobre, które nie. No i podzielam na takie dwie kubki, te zostają, a te wyrzucam. <laughs> Tak. No i na nowo po prostu układam sobie w tym pojemniczku złotym. I tutaj jeszcze dodaję, tu są jeszcze rzeczy, w przyszłym roku będę z nich korzystać, jakieś tam długopisy schowałam do drugiej półki. No i też tutaj widzicie, pod biurkiem ułożyłam rzeczy, myję sobie po prostu wszystko, co jest na biurku, no i wstawiam sobie to.
No więc zrobiłam to, co miałam zrobić, ogarnęłam moje biurko i wyglądało chociaż trochę ładnie. A tą tablicę to sobie zrobię kiedyś. Yy, no, <laughs> kiedyś. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego filmu. Ja w tym momencie się z Wami rozstaję, gdyż idę sprzątać... O, tutaj w sumie, tu nie widać bałaganu, ale idę sprzątać to i... I to tutaj wszystko. No, idę to ogarniać. A Wam dziękuję bardzo za oglądnięcie tego filmu. I widzimy się już w kolejnym niebawem, może takim bardziej wakacyjnym.